Cześć, ja nazywam się Ania, witajcie w 5 na 5 najlepsze książki młodzieżowe tego roku. Pierwszą książką, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest Angst with Happy Ending. Jest to książka Weroniki Łodygi, która napisała poprzednią część Hurt Comfort. Bohaterami nie są co prawda te same osoby, ale jeżeli czytaliście Hurt Comfort, ta książka powinna Wam się spodobać. Tytuł opowiada o relacji dwójki internetowych nieznajomych, którzy dążą do spotkania, a przynajmniej jedna ze stron bardzo nalega na spotkanie. Jest to nastoletni Alex i nie rozumie do końca, dlaczego Yuki, przyjaciółka, z którą ma tak fantastyczny kontakt, nie chce się spotkać z nim na żywo. Kiedy po tygodniach namawiania spotkanie dochodzi do skutku, okazuje się, że Yuki tak naprawdę ma na imię Benjamin. Alex nie potrafi sobie poradzić z tą informacją, że osoba, o której ciepło myślał przez ten ostatni czas, jest chłopakiem. I jeśli jesteście ciekawi, jak rozwinie się relacja między bohaterami, między Alexem, który nie bardzo chce wychodzić z pokoju, a Benjaminem, który chce zacząć wszystko od nowa, serdecznie polecam Wam ten tytuł. Kolejną książką, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest Przewodnik dla damy po halkach i korsarstwie. Jeżeli okładka wydaje Wam się znajoma, to słusznie, dlatego że do tej pory wyszła już taka książka. Jest to, żeby się nie pomylić, Poradnik dla dżentelmena o ustępku i cnocie. Niemniej dzisiaj o panach nie rozmawiamy. Dzisiaj rozmawiamy o kobietach. Przenosimy się w XIX wiek i naszą bohaterką jest Felicity Montage, która ma dość udawania, że interesuje ją świat plotek, halek i zamąż pójścia. Felicity chce zostać lekarzem. Niemniej, jak doskonale wiecie, w XIX wieku sensem, celem życia kobiety było wykonywanie takich ról społecznych jak bycie matką, bycie żoną, a gdzieś tam Felicity się do tego nie pali, tym bardziej, że osoba, z którą jest swatana, czyli Callum, jest takim ciapkowatym charakterem, niekoniecznie porywający serca czytelników i czytelniczek. Felicity zrobi wszystko, żeby spełnić swoje marzenie, może nawet posunąć się do podstępu, ponieważ świat jej tego nie ułatwia. Jest to wspaniała powieść o odnajdywaniu swojego miejsca w świecie, który nie zostawia nam przestrzeni na bycie tym, kim jesteśmy. I zdecydowanie polecam tę książkę wszystkim fanom i fankom Dumy i Uprzedzenia. Myślę, że znajdziecie tutaj coś idealnie dla siebie. Kolejną książką, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest Felix Ever After, na zawsze Felix. Jest to książka, która niesamowicie mnie urzekła. Chociaż na początku, kiedy zaczęłam ją czytać, pomyślałam sobie, Kolejna młodzieżówka, gdzie czuję się może już na nią za stara. Wiecie, jak to jest z językiem powieści młodzieżowych. Nie zawsze te lingo podchodzi osobom, które już lata nastoletnie mają za sobą. Niemniej bardzo szybko się przekonałam, że moje początkowe obawy były bezpodstawne. Książka jest fantastyczna. Opowiada o Felixie Love, tytułowej postaci. Jest to osoba transpłciowa, która mimo swojego nazwiska, które oznacza miłość, nigdy w życiu się nie zakochała. Jest to podwójnie trudny wątek w życiu naszego głównego bohatera, ponieważ nie tylko sam Felix nie poznał miłości romantycznej, ale też gdzieś w jego życiu nieobecna jest jego matka, która opuściła jego i jego ojca, kiedy był młodszy, więc jest to też pewien ważny aspekt tej powieści. Felix chodzi do szkoły artystycznej, myśli, jest w takim miejscu swojego życia, kiedy nie wie, co dalej ze sobą zrobić i cały czas podważa swoją pewność siebie, nie do końca rozumie, kim jest w tym świecie. I kiedy pewnego dnia przychodzi do szkoły i na korytarzu widzi wystawkę złożoną z jego starych zdjęć sprzed tranzycji, podpisaną jego martwym imieniem, jest to szok, ponieważ sama główna postać ma problem z odnalezieniem siebie, z wewnętrzną akceptacją. Dodatkowo ktoś dopuszcza się takiego bolesnego aktu przemocy. Felix postanawia więc ze swoim najlepszym przyjacielem znaleźć osobę odpowiedzialną za tę wystawę i skonfrontować się z nią. To jest początek przygody, która zaprowadzi w nas w niespodziewane rejony. Ci, którzy byli przyjaciółmi, okażą się, że może niekoniecznie takimi są. Mamy tutaj wątek zarówno dyskryminacji mniejszościowej, poszukiwania tożsamości i chociaż ja sama nie jestem osobą niebinarną, fantastycznie odnalazłam się w tej powieści. Jest tu mnóstwo wątków, z którymi możemy się utożsamić i to, co na pewno nadaje wiarygodności, to to, że osobą autorską jest Kacen Callender, która jest osobą queerową i transpłciową, więc mnóstwo z tych rzeczy opisanych w książce wychodzą z osobistego doświadczenia. Ja osobiście książkę Wam bardzo polecam i jeżeli przeczytacie ją do końca, dowiecie się, jakie jest znaczenie stojące za okładką, ponieważ nie jest ona przypadkowa. Czwartą książką, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest tytuł z 2012 roku, który powrócił po latach. Jest to Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. O czym opowiada ta książka? Tytułowi bohaterowie, Arystoteles i Dante, są chłopakami, którzy mają meksykańskie pochodzenie, mieszkają w Stanach Zjednoczonych i pewnego dnia poznają się nad basenem. Okazuje się bardzo szybko, że zawiązuje się między nimi przyjaźń. Relacja ta doprowadzi do zrozumienia siebie, odnajdywania siebie w tym trudnym świecie, zwłaszcza że Arystoteles jest krnąbrnym nastolatkiem i ma pewien rodzinny sekret, taką stygmę, którą jest fakt, że jego brat znajduje się w więzieniu. Dante jest wszystko wiedzącą postacią, Patrzy na świat w niezwykły sposób, dlatego kolizja tych dwóch światów daje nam wspaniały wynik. Jeżeli macie ochotę na niezwykłą opowieść o rodzinie i przyjaźni, ten tytuł jest zdecydowanie dla Was. Do tej pory polecaliśmy Wam książki, których akcja dzieje się we współczesności lub w XIX wieku, gdzieś tam w latach 90., ale nie mówiliśmy jeszcze o fantastycznych światach, więc przechodzimy do Holly Black i trylogii Okrutny Książę. Książka, którą tutaj mam, jest to zakończenie trylogii Królowa Niczego. Książka ta, co prawda, została wydana w poprzednim roku, niemniej jednak wciąż chętnie jest polecana, czytelnicy po nią sięgają. I o czym opowiada? Jak to Holly Black w swoich książkach kreuje niezwykły świat fantasy. Jeżeli lubicie fantastykę, możecie zauważyć pewien taki trend, że mnóstwo uniwersów kreowanych jest właśnie na podstawie takich klasyków jak Tolkien, jak krasnoludy, elfy i wróżki w takim klasycznym ujęciu. Jeżeli chodzi o Holly Black, ona tworzy niezwykły świat, odbiegający od takiej sztampy, za co czytelnicy ją uwielbiają. Jest to typowa młodzieżówka, w której nasza bohaterka oscyluje na pograniczu światów ludzkiego i magicznego. I pozwolę sobie Wam przeczytać tajemniczą zajawkę. Głos Kardana jest pieszczotliwy, a ja popełniam błąd, bo patrzę w jego czarne oczy i na przywykłe do kpiny usta. Twoja uroda zblednie, mówi dalej, nadal miękkim głosem, jak kochanek. Zgnije wszystko, co masz i czym jesteś. Stanie się nicością, w nicość się obrócisz, nicością jesteś. Koniecznie sięgnijcie po całą serię Okrutny Książę i przekonajcie się, jak się kończy, czytając Królową Niczego. To było 5 na 5 najlepsze książki młodzieżowe tego roku. Dajcie koniecznie znać, jakie tytuły Wy dodalibyście do tej listy. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, łapki w górę i pamiętajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Mamy nadzieję, że jak najszybciej. Pa!